Czyli Karol Nawrocki bardzo przytomnie wykorzystał też swoją wiedzę historyczną, doświadczenie właśnie jako historyka do tego, żeby też trochę podbić to ego Donalda Trumpa jako tego, który przyrównywany do polskich bohaterów, którzy zatrzymali komunizm posuwający się na zachód Europy, i Donald Trump może być teraz też takim samym bohaterem. To jest trochę ten sam case jak Fort Trump. To słynne określenie, które powiedział Andrzej Duda na spotkaniu właśnie z Donaldem Trumpem kilka lat temu i które też gdzieś tam bardzo, bardzo to ego Donalda Trumpa podbiło. To jest ważne, to rozumieją zachodni przywódcy, to rozumie szef NATO Mark Rutte, który z Trumpem po prostu jak z jajkiem się obchodzi. To rozumie prezydent Finlandii Aleksander Stubb, który poleciał do Trumpa grać z nim w golfa i tam go przekonywać do tych naszych racji, jeśli chodzi o właśnie powstrzymywanie Rosji.